Siemano, z tej strony MasterSeiwo i witam was w pierwszym odcinku z serii Warcraft trzy Reign of Chaos. Yy, może wam wytłumaczę, o co chodzi, jeśli chodzi o tej misji. Niedawne powstanie orków w południowym Lordaeronie zmusiło przymierze do podjęcia decy- zdecydowanych kroków. Król Terenas wysłał dwóch najlepszych paladynów królestwa, swego syna księcia Arthasa i legendarnego Uthera Lightbringera, aby raz na zawsze zniszczyli zagrożenie ze strony orków. Teraz będzie krótka scenka w obozie.
Witaj, książę Arthasie. Ja i moi ludzie jesteśmy zaszczyceni twoją wizytą.
Daruj sobie ceremoniał, Utherze. Nie jestem jeszcze królem. Dobrze cię widzieć.
Wzajemnie, mój chłopcze. Cieszę się, że król Terenas przysłał mi właśnie ciebie.
Ojciec wciąż się łudzi, że nabędę przy tobie doświadczenia i nabiorę cierpliwości.
Ojcowskie prawo marzyć.
Sytuacja wygląda tak. Nasz zwiad potwierdził, że po drugiej stronie tej grani znajduje się obóz orków.
Tak przypuszczałem.
To nie wszystko. Szykują atak na pobliską wioskę Strahnbrad. Z tego co wiemy, mieszkańcy są całkiem bezbronni.
Trzeba natychmiast uderzyć na obóz orków. Zdołasz sam pokierować obroną Strahnbradu?
Oczywiście, Utherze. O mnie się nie martw.
Świetnie. Gdy ocalisz wioskę, spotkamy się w obozie orków. Uważaj na siebie, Arthasie.
No więc mamy za główne zadanie
Nie trzeba mi się kłaniać.
Pokażę w tym filmie, jak zrobić to, jak przejść tę misję jak najlepiej.
Na honor. Służę światłości.
To jest nasz paladyn Arthas, pierwszy poziom, no.
Oczywiście. Na honor. Jak najbardziej.
Misji, misji na razie cztery jednostki, ale właśnie idziemy
Witajcie, panie.
Oczywiście.
w miejsce, gdzie dostanie kolejne dwie, gdyż dwóch wieśniaków
Jak najbardziej.
Dobrze
stwierdzi,
Mądry plan.
cię widzieć.
że dołączy do nas w tej walce.
Jak najbardziej. Na honor.
Będziemy walczyć za Lordaeron! Chwyćcie za swe miecze!
No. Więc jak widzicie, mamy sześć jednostek i idziemy zrobić jedno z dwóch dodatkowych zadań, które wam
Niech się stanie zadość. Oczywiście.
Proszę, jesteście moją jedyną nadzieją.
pokażę. Dlaczego.
Banda gnoli porwała mojego małego Timiego. Zabrali go do swojej kryjówki w lesie. Proszę, znajdźcie go i przyprowadźcie do domu.
O.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Jedno z tych odkrytych. Mamy jedno zadanie do uratuj Timiego, a drugie jest nieodkryte, które zrobimy za jakiś czas. Mamy zabij gnole, które porwały Arthasa. Jedna jest nieodkryta, ale zrobimy to w międzyczasie. Gotowe.
Za mojego ojca, króla.
Będzie się będzie działo, ale Idziemy dalej. Koniec
W imię króla, mojego ojca!
Yy, Trzecia jest
Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście.
preferowana.
Proszę, wyciągnijcie mnie z tej klatki!
Yy, na razie myślę, jakie serie rozpocząć.
Chcę wrócić do domu!
Mam takie, żeby były jakieś takie ciekawsze. Nie wiem, akcja sub za sub, czy i tak dalej.
Och, jak mogę ci podziękować? Przyjmij to w podzięce.
Nie wiem, no, na razie mam zaplanowane jakieś tam kilka gier.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Co, co do naszej misji, otrzymaliśmy zagubiony pieśń ochrony, jedną misję.
Jak najbardziej. Na honor.
Na razie tak na początek przyda się. W późniejszym etapie gry i tak się go pewnie pozbędziemy, no ale na początek się przyda. Co do Warcrafta trzy, jeżeli mogę coś takiego powiedzieć, polecam tą grę osobom, które naprawdę lubią takie strategiczne gry typu Warcraft trzy, StarCraft, jedynka, jedynka, dwójka.
Jak najbardziej. Mądry plan. Oczywiście. Mądry plan. Na honor. Mądry plan.
Uratuj nas!
To też są naprawdę bardzo fajne gry.
To pułapka! Weźcie wszystko, chłopcy!
Idziemy tutaj.
Wszystko, co ma jakąś wartość!
Co widzicie tutaj, mamy dwóch bandytów na spodobienia.
Jest mą siłą.
To tak oni się nabijają.
Oczywiście. Jakieś niebezpieczeństwo?
Żadni wojownicy.
Nic cię już nie uratuje.
Nasze jednostki są o wiele silniejsze od nich.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Atak na jedną jednostkę
Nie trzeba mi się kłaniać.
Więc no ciężko nazwać to jakąś mądrą walką.
Sprawiedliwości niech się stanie zadość. Jak najbardziej.
Teraz idziemy dalej, aby zrobić następny do naszej zadania.
Oczywiście. Na honor.
Pomocy! Bandyci kradną nasz dobytek! Zabierzemy im złoto, tak samo jak innym!
To jest właśnie ta druga misja, która odzyskać tą
Nie trzeba mi się kłaniać.
Ci bandyci zabrali moją księgę rachunkową.
księgę.
Bez niej stracę moją farmę.
O właśnie.
Proszę, odzyskajcie ją z ich obozowiska. To dla nas bardzo ważne.
Właśnie, musimy odzyskać tą księgę.
Na honor. Za mojego ojca, króla.
Jeśli on pomoże odzyskać tą księgę, to też jest bardzo ważne także w tej misji.
Oczywiście. Plugawy nędznik. Na honor.
Więc no, z czego tu się nie robi dla potrzebujących, oddawajmy to.
Oczywiście. Jak najbardziej. Mądry plan. Światłość jest mą siłą. W imię króla, mojego ojca.
Nawet się
Za mojego ojca, króla. W imię króla, mojego ojca. Oczywiście.
do wracać i z mojego serwera,
Na honor.
z
Oczywiście. Jak najbardziej.
Wyrżnąć wszystkich!
także skoro
Jakieś niebezpieczeństwo? Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
Cały
Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście. Światłość jest mą siłą.
Za mojego ojca, króla. Na honor. Oczywiście. Mądry plan. Na honor.
Szkoda, że na naszym
Jak najbardziej.
przeliczników, łuczniki, ale to jest pierwsza misja, więc więc ale na pewno będzie będzie seria z oryginalnym
Na honor. Oczywiście. Mądry plan. Na honor. Jak najbardziej. Oczywiście.
który ostatnio się pojawił u Roya jako recenzja.
Dziękuję za pomoc. Proszę, weź to.
O, i widzicie, dostaliśmy księgę siły plus jeden.
Mądry plan. Na honor.
To już od razu pierwsza walka i już walka z
Mądry plan. Nadchodzi sprawiedliwość. Niech to, ruszyli do ataku. Do broni, bracia!
I mamy dokładnie to dochodzi.
Służę światłości.
Skończyliśmy pierwszą misję.
Jak najbardziej.
Więc mamy opcjowaną.
Poczuj mój gniew.
Będzie seria tak.
Nie trzeba mi się kłaniać. Na honor.
Minecraft, wszystkie kampanie Warcrafta.
Oczywiście. Nic cię już nie uratuje.
Myślę, czy może nagrywać Total War'a dwójki. Chyba będę będziemy nagrywać potem
Światłość jest mą siłą. Służę światłości.
Będziecie też mogli zobaczyć, jak wygląda wygląda.
Jak najbardziej.
Chociaż nie może widać, jak to wyglądało.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Chyba tak Araby.
Mądry plan.
Może, możemy tak, tak samą nacją, nacją Arabów.
Oczywiście. Na honor. Mądry plan.
Akurat mamy nację Amerykanów, więc
Oczywiście. Plugawy nędznik. W imię króla, mojego ojca.
nie wiem, jak to wyglądało jeszcze. Nie nagrywałem zbytnio. Odcinek
Nic cię już nie uratuje.
więc no, trudno. Swoją drogą, tą serię Warcrafta pociągnę potem jeszcze dla was odcinek regularnie będzie wszystko.
Światłość jest mą siłą. Na honor. W imię króla, mojego ojca.
Odcinek będzie regularnie, to nie ma problemu.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Potem będę zobaczymy, bo z jednej strony mamy C to pociągnąć trochę dłużej, a z drugiej chcę szybko to skończyć, bo potem mam jeszcze dodatki do nagrania dla was i
Mądry plan. Oczywiście. Nic cię już nie uratuje. Nadchodzi sprawiedliwość. Jak najbardziej.
Zabierzcie to bydło tam, gdzie resztę.
to nie było ja.
Ruszać się!
No i jesteśmy już na finałowym etapie walki.
Na honor.
Mamy tą misję.
W imię króla, mojego ojca.
Musimy zniszczyć tego wodza łowców orków.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Dlatego musimy zginąć, ale jeżeli żyje właśnie sam będę postaci, ale każda jednostka jest na warte złota.
Mam kilka następną nazwę, a drugą. Myślałem, żebym pozwolił, że
Oczywiście.
ale znaczy, starałem się zbierać tak, żeby najwięcej to znaczy
Nadchodzi sprawiedliwość. Mądry plan. Sprawiedliwości niech się stanie zadość.
jeśli ktoś tam zginie zapewne tak tam wiele to tam daje, lepiej nie robić.
Plugawy nędznik. Na honor. Służę światłości.
Misję zniszczyliśmy.
Jak najbardziej.
Zostanie wykonane, niewolników, czyli co?
Mądry plan.
Skończyliśmy misję pierwszą.
Chwała ci, książę.
Ale co z tymi, których zabrały orki?
Nie martw się, synu. Odnajdziemy ich. Wkrótce wrócą do swych domów.
Książę, Lord Uther potrzebuje cię natychmiast w obozie orków.
Ani chwili nudy. W drogę!
No. I oficjalnie skończyliśmy misję pierwszą kampanii godziny. Zwycięstwo. Co wam jeszcze może powiedzieć? To co do kanału, mów, tak jak powiedziałem, serie będą na pewno. Przy, dla przypomnienia, będzie to na pewno Original War, bardzo fajna gra. Minecraft, Warcraft trzy, Reign of Chaos plus dodatek Frozen Throne. Postaram się, może Gothic trójka będzie. Myśl, powiem wam dlaczego nie czwórka, bo czwórka była niewypałem, ale to tego w następnym może odcinku wam opowiem. Więc może to na razie tyle. Jeżeli coś wam się spo- nie spodobało w filmie, piszcie komentarze, jeżeli coś się spodobało, wiecie, łapka w górę i tak dalej. Do następnego razu, trzymajcie się, cześć.